Hej buby, witam was po 2 tygodniach nienagrywania, ale miałem tak masakrycznie dużo rzeczy na głowie. Pisałem 10 kolosów na studiach i w ogóle, ale spoko, teraz mam czas i będę nagrywać i... A, w końcu mam to za sobą. Mam nadzieję, że u was jest wszystko ok i że zaczynacie dzień z uśmiechem na twarzy, a dzisiaj będę wykonywać makijaż lalki Barbie. I ogólnie nie wykonywałem tego makijażu jeszcze na sobie przez bardzo małą, ograniczoną ilość czasu, ale mam nadzieję, że nic nie zepsuję. <laughs> Wszystkie kosmetyki znajdziecie w drogerii, także możecie odtworzyć ten look. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam i jas! Jako podkładu używam mojego ulubionego Estée Lauder Double Wear, który ma idealne krycie. Oczywiście nie zapominam o szyi i moim podbródku. <laughs> Korektor nakładam w kształcie trójkąta pod oczka, na nosek i czółko i nie szczędzę sobie go. Jako że krycie ma być mocne, nakładam drugą warstwę na brodę i pod łuk Kupidyna również. Teraz korektorem w sztyfcie przykrywam sobie lekko brwi, dlatego bo moje są trochę brązowe, a chcę dziś uzyskać je szare. Wszystko przypudrowuję dużą ilością sypkiego białego pudru i zaczynam szarym cieniem wypełniać brwi. Pamiętam o tym, aby były dość wyrysowane. Pod brewki, dla lepszego rozświetlenia i zrobienia mocniejszego łuku, nakładam znowu korektor. Używam go również na powieki, będzie dziś jako moja baza pod cienie, no i wszystko wklepuję dokładnie gąbeczką. Zimnym brązowym cieniem konturuję nosek i rozblondowuję wszystko.
Nakładam również też trochę na czubek, aby wyglądał jak trochę mniejszy. Najpierw nakładam na powiekę niebieski cień i ładnie go rozblendowuję. Na załamanie i w kąciku nakładam za to różowy cień i znowu rozblendowuję, aby było fajne przejście pomiędzy tymi dwoma. Dla rozświetlenia i otworzenia oczka nakładam pod brewkę i w kąciku biały cień. Pod oczkę i na linię wodną nakładam białą kremistą kredkę i nie szczędzę sobie jej. Powiększy nam to optycznie oczka. Robię sobie czarną kreskę, ale bez takiego typowego wingsa. Jeszcze zakończenie różowego cienia przyciemniam brązowym. Tuszuję tylko górne rzęski. W ogóle też tak macie, że zawsze przed wąchacie maskarę? <laughs> I przyklejam sztuczne rzęsy. Górne i dolne. Dolne możecie zrobić po prostu tak, że utniecie trochę z górnych i skrócicie. Aby dać kontur twarzy, nakładam bronzer i rozblendowuję wszystko. Różu sobie też nie szczędzę. Lalki zawsze mają takie piękne różowe policzki. Nakładam również płynny rozświetlacz z Essence, który niedawno wyszedł. Jest super napigmentowany. No i pod oczko przyklejam sobie serduszko. Do ust używam różowej konturówki i błyszczyk w takim ciemnym, różowawo-brzoskwiniowym kolorze.
Dodaję trochę brokatu i gotowe! <laughs>